Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj odpowiemy sobie na podstawowe pytanie, jakim jest ochrona szkła w zmywarce, czy jest to absolutny hit, czy absolutny kit. Szkło wymaga niestety delikatniejszego traktowania nie tylko w powszechnym użytkowaniu, codziennym użytkowaniu, jak również w jego myciu. Co tak naprawdę zapewnia ochronę naszego szkła w zmywarce? Producenci sprzętów prześcigają się w anglojęzycznych nazwach. Systemy, które powymyślali, mają dać 100% komfort użytkowania i bezpieczeństwo naszego szkła. Czy to jest prawda, że wymyślono jakikolwiek system, który by chronił nasze szkło? Wiele gospodyń domowych wymyśliło już ten system wiele, wiele lat temu. Co nam tak naprawdę potrzeba do tego, aby uchronić nasze szkło? Przede wszystkim temperatura. Temperatura około 40 stopni, nie większa. Ona będzie chroniła w jakimś tam stopniu nasze szkło przed przegrzaniem. Szkło nagrzane jest bardziej podatne na zarysowania. Dalej detergent. Detergent nie może być mocno ścierny. Musi łatwo rozpuszczać się w wodzie i wtedy efekt jest zupełnie dobry. Kolejna rzecz, suszenie. Wszystkie programy, które służą do mycia szkła, mają wydłużony czas suszenia. Suszenie odbywa się również w niższej temperaturze. Jak wspomniałem wcześniej, rozgrzane szkło jest bardziej podatne na zarysowania, a w ekstremalnych przypadkach na pęknięcia. Dodatkowo należy również zwrócić uwagę, jak jest to nasze szkło układane w zmywarce. Nie może się wzajemnie dotykać, nie może być niestabilne, dlatego że ramiona zraszające w naszej zmywarce wytwarzają jakieś ciśnienie wody. Więc jeśli będzie się nasze szkło przesuwało we wnętrzu zmywarki, będzie automatycznie się rysowało.
Jakiś czas temu prezentowałem żel do zmywarki Finish. Bardzo łagodny detergent, bardzo dobrze nadający się do szkła. Jest jednak pewien problem. Żel Finish nie do końca radzi sobie z osadami z herbaty. Bardzo często szkło ulega również korozji, jeśli jest kiepskiej jakości. Użytkownicy niejednokrotnie już zwracali uwagę, że szkło, które zostało zakupione w markecie IKEA, bardzo często jest po krótkim czasie rysowane, jak również dochodzi do jego korozji. Co więc zrobić, aby uzyskać taki efekt szkła? Szklanka jest oczywiście czysta. Tutaj pada nam światło z góry, które barwi ją na taki beżowy kolor, natomiast jest ona idealnie czysta. Należy wybierać programy do szkła. Te programy w różnych zmywarkach mają również różny czas mycia, co jest niejednokrotnie sprzeczne z reklamą tych wszystkich dziwnych systemów, za które producent bardzo często po prostu chce zainkasować dodatkowe pieniądze. Najbardziej agresywnym według mnie detergentem do mycia szkła są wszelkiego rodzaju tabletki. Tabletka, zanim zdąży się rozpuścić, śmigła zmywarki już działają, stopniowo wprowadzając wodę w ruch, aby umożliwić rozpuszczenie się tabletce. Ma to wpływ również na nasze szkło, które drobinami tabletki jest już niestety wstępnie rysowane. Pierwsze mycie, drugie, dziesiąte, dwudzieste. No nie pokaże nam tutaj żadnych zniszczeń. Natomiast po kilkudziesięciu myciach stwierdzimy, że nasze szkło jest porysowane.
Ja do mycia szkła zalecam wszelkiego rodzaju proszki. Dużo szybciej rozpuszczają się od tabletek, a są bardziej skuteczne niż żele. Tak więc odpowiedź na pytanie ochrona szkła, hit czy mit została właśnie udzielona. Jest to jedna wielka bujda producentów sprzętu, aby móc jak najwięcej sprzedać i jak najwięcej od klienta wyciągnąć pieniędzy za coś, co jest bardzo proste i oczywiste. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Jakie macie doświadczenia, jeśli chodzi o mycie w swoich zmywarkach wszelkiego rodzaju szkła? Napiszcie w komentarzu, bardzo chętnie przeczytam. Jeśli będą jakiekolwiek pytania, również na nie odpowiem. Na dzisiaj dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia i do następnego filmu.